Szczęść Boże, witam serdecznie. Mam przed sobą trzy wydruki. Pierwszy to jest ankieta, wyniki ankiety, którą ogłosiłem przed mniej więcej miesiącem. Pytałem o to, jakie cele powinno mieć Stowarzyszenie Katechetów Kościoła Rzymskokatolickiego, gdyby takie stowarzyszenie miało powstać. Drugi wydruk, ta jedna kartka, to wyniki ankiety sprzed trzech lat, który, którą tę ankietę przeprowadziła redakcja miesięcznika Katecheta. I jeszcze trzeci wydruk, ale o tym za chwilę. Przejdę do wyników tej ankiety. Czy powinno powstać Stowarzyszenie Katechetów Kościoła Katolickiego? dziewięćdziesiąt pięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć setnych procenta katechetów widzi taką potrzebę. Kiedy zajrzałem głębiej w profile tych, którzy odpowiadali, to tak naprawdę jeden ksiądz, jedna osoba zakonna i sześciu bodajże katechetów jest odmiennego zdania. Ale to, co było najważniejsze w tej ankiecie, to jakie cele widzą respondenci w działaniu takiego stowarzyszenia. I przeczytawszy wyniki odpowiedzi, jakich udzielili, można to wyodrębnić w takie trzy grupy. Są to, są to cele samopomocowe, takie stowarzyszenie by wspierało katechetów w ich rozwoju zawodowym, intelektualnym, metodycznym, śledziło, powiedzmy, różne nowinki, różne nowości, dawało informacje. Druga rzecz to byłby partner dla Kościoła, choćby dla Komisji Wychowania Katolickiego w ustalaniu pewnych rzeczy dotyczących kształtu katechezy w Polsce. A trzecia rzecz to obrona katechetów. Tylko uwaga, obrona nie tylko przed dyrekcją, przed strukturami oświatowymi, ale także obrona przed księdzem, przed proboszczem, przed wydziałem katechetycznym. I nie jest to bynajmniej margines. Niektóre odpowiedzi mogą szokować, choć oczywiście wymagają sprawdzenia. Czy chcemy, żeby powstało takie stowarzyszenie, którego częścią przynajmniej zadań będzie funkcja związku zawodowego? Ja sam za związkami zawodowymi nie przepadam. Dlaczego to nie jest miejsce na tę chwilę? Ale czy chcemy, żeby powstała organizacja, która będzie stroną w konfliktach, które tak naprawdę mają miejsce między katechetami a pewnymi strukturami Kościoła?
Ja osobiście mówię nie. Nie chciałbym takich konfliktów na takiej płaszczyźnie. Natomiast uważam, że problem jest i problem jest wcale nie marginalny. I w tym momencie chcę wrócić do ankiety, którą przed trzema laty zrobił miesięcznik Katecheta. Do wyników tej ankiety możemy zajrzeć na stronie miesięcznika Katecheta. Publikuję ją też niżej. Zachęcam do zobaczenia. Katecheta zadał katechetom pytanie, z kim im się najtrudniej współpracuje. No i cóż, jeżeli wydaje nam się, że z uczniem, to jesteśmy w błędzie. Jeżeli wydaje nam się, że z dyrekcją, to jesteśmy w błędzie. Jeżeli wydaje nam się, że z rodzicami, także jesteśmy w błędzie. W cuglach zwyciężył ksiądz proboszcz. Z proboszczem, katechetą najbardziej trudno się współpracuje. Ja się dziwię, bo tak naprawdę po wynikach tej ankiety już dawno w kościele powinna powstać komisja śledcza, żeby wyjaśnić ten problem. Ten wielki, wielki problem. Wcale nie wymyślony i wcale nie marginalny. czterdzieści sześć procent odpowiadających na to pytanie wskazało proboszcza jako największy problem w ich pracy katechetycznej. I na zakończenie chcę jeszcze przypomnieć dwa z czterech grzechów wołających o pomstę do nieba. Pomijam umyślne zabójstwo, pomijam grzech sodomski, ale teraz głośno mówię, że grzechem wołającym o pomstę do nieba jest uciskanie ubogich, wdów i sierot. Wśród tego grona mogą znajdować się też katecheci. I grzechem wołającym o pomstę do nieba jest też zatrzymywanie zapłaty robotnikom. Wśród tych robotników także mogą znaleźć się katecheci. Nie może być tak, że ten grzech wołający o pomstę do nieba staje się także udziałem jakichś osób Kościoła. Dlatego uważam, że powinna istnieć w Kościele diecezjalnym jakaś określona ścieżka postępowania w wyjaśnianiu rzeczywistych konfliktów, które mogą zaistnieć na linii katecheta-proboszcz czy katecheta-wydział katechetyczny.
Powinna istnieć jakaś procedura dająca możliwość wypowiedzenia swoich racji, dająca możliwość obrony. Wierzę, że w wielu diecezjach coś takiego już istnieje. Zachęcałbym do tego, żeby podzielić się tym w komentarzach, ale wydaje mi się, że zbyt wielu katechetów ma poczucie bezsilności, ma poczucie tego, że są w swoich problemach kompletnie osamotnieni i skazani z góry na przegraną. Tak być nie może. Powinniśmy szanować tą cząstkę Kościoła, którymi są katecheci. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do kontynuowania tych myśli w komentarzach.